Hej, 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 witam wszystkich na moim kanale. Na dziś przygotowałam dwie zdrapeczki, krzyżóweczkę, już troszeczkę przygotowaną, zostawiłam 7 literek do zdrapania i moc szczęścia. Zaczniemy od mocy szczęścia. Moc szczęścia z numerkiem 18. Wkład dzisiejszego odcinka to 15 zł. No i zobaczymy, co nam przyniesie. Trzymajcie kciuki. A szukamy tutaj liczb i cylinderka. Numerek 18 i szukamy. A będziemy szukać osiemnastki, dziewiętnastki, 28, myślałam, że 20 i 29. O, jak fajnie się ułożyły. 18, 19, 28, 29. A nasze liczby to 11, 16, 17, 24 <laughs> i 14. 27. Jakie ułożenie? 27, 28, 29. 20, 30, 35 i 32. Niestety zdrapeczka jest pusta. TE kontrolne. Dobrze, to zobaczmy, co się dzieje dalej w krzyżóweczce. Co tutaj się stało? W bonusie mamy reszka. Zostało jeszcze RES do zdrapania, a w krzyżóweczkach mamy jedno słowo gaz. I lecimy. Szukamy dalej. V. V to tutaj mieliśmy. V i tutaj mamy V. A dalej nie kojarzę, no ale to nic. Znajdziemy w razie czego. Kolejna N.
I lecimy. W NER mamy N. I to tyle. W drugiej krzyżóweczce Robin, akcent, aborygen i sen. I więcej nie widzę. W trzeciej neurolog, nuta, noc i mamy słowo pierwsze. I tu jeszcze mamy N. I to będzie na tyle. Dobrze. Szukamy dalej. B. W pierwszej nie widzę B. Przechodzimy do drugiej. Mamy w BMW, Rubin, Baku, Kobalt. No i to tyle. I w trzeciej balet. I też więcej nie widzę. No nic, lecimy dalej. Teraz szukamy R. Mamy R w bonusie i lecimy. R. Mamy R. Tu również Wiktoria, Ner. I więcej nie widzę. Idziemy do drugiej. Alfred, Floryda, Rubin, Porto, Groch. I więcej nie widać. No i w trzeciej neurolog, turkus, terapia, rum i Rzym.
I więcej nie widać. Dobrze, idziemy dalej. L. Film, klamra, lupa. No i to na tyle w pierwszej. Alfred w drugiej. Elf, Floryda, Molo, Kobalt. Tu jeszcze Z niezdrapane. Dobrze, przechodzimy dalej. Los. Tu mamy L, tu mamy L i jeszcze tutaj. I to chyba wszystko. Dobrze. Ostatnie dwie. Słabiutko to widzę. S mamy w bonusie i szukamy. Mamy tutaj, tutaj i to wszystko. W drugiej tutaj, tutaj. No i tyle. I w ostatniej. Oj, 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 oj. Mamy drugie słowo los. Tu jeszcze N niezdrapane. No ale to na tyle będzie. I ostatnia U. Niestety bonusa nie mamy. Szukamy, zobaczymy, może U coś nam zmieni tutaj. Lupa. Kolejny, kolejny. Drugi wyraz. I tu jeszcze mamy. No ale niestety nic to nam tutaj nie zmienia. W drugiej Baku, ale to dopiero pierwszy. Rubin, drugi.
I niestety na tym kończymy tutaj. I ostatnia. I niestety również nam to nic nie daje. Więc sprawdźmy mnożnik razy 2, wygrana 70 zł. I sprawdźmy kontrolne B, B, Y. No niestety, nie udało się dzisiaj. Może następnym razem. Do zobaczenia, pozdrawiam serdecznie wszystkich. Pa!